Witam, kochani, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj, moi drodzy, przychodzę do Was z wiadomością dla Ciebie, przekaz od kart Lenormand. Tak akurat wpadły mi te karty w rękę. No i oczywiście muszę podnieść, no bo są tak śliskie, przepraszam Was bardzo, ale to, co upadło, pójdzie jako pierwsza karta. Mamy ogród. Rozwiązania, moi drodzy, przyjdą do Was z zewnątrz, czyli z jakiejś, moi drodzy, instytucji publicznej, bądź też, moi drodzy, od jakiejś osoby z zewnątrz, od kogoś. To nieważne, czy to jest z zewnątrz publiczne miejsce, czy to jest jakieś prywatne miejsce, ale tutaj przyjdzie rozwiązanie, przyjdzie jakiś pomysł, przyjdzie jakaś niespodzianka, a nawet dobry los od kogoś nie z waszego najbliższego otoczenia, tylko troszkę dalej. To jest tak trudno powiedzieć w tej chwili, co to będzie, ale to wam da, moi drodzy, dużo radości. Być może odmieni wasz los. Pamiętajcie o tym, że jeśli, ja powiem takie przykłady teraz z życia, jeśli jesteście osobami, które na przykład nie lubią występować publicznie, albo z drugiej strony zdrowotnie nie lubicie spacerów, to teraz polubicie. Jeśli mieliście do tej pory jakieś blokady wewnętrzne, nie chcieliście dużych kontaktów, znajomości, tego rodzaju spotkań, bądź też jakichś takich właśnie wystąpień, to teraz zmienicie to i polubicie. Tutaj wychodzi dobry los właśnie, który przychodzi z zewnątrz. Czy to w sprawach zdrowotnych, po, tutaj czy w sprawach zawodowych, czy w jakichkolwiek, to przyjdzie z zewnątrz i ten los się poprawi. Dużo radości do Was idzie. Chociaż tego jeszcze może nie odczuwacie, ale do paru dni, do dwóch, dziewięciu dni ten los wasz naprawdę Was zadziwi. E, odejdą jakieś problemy, <clears throat> które były, przyjdzie rozwiązanie, choć wy jeszcze tego nie czujecie. Być może czeka was jakaś zmiana miejsca, e, moi drodzy.
Gdzieś się wybierzecie w najbliższych kilku dniach. Wybierzecie się na jakąś piękną, nie wiem, krótką wycieczkę. Krótką, to może być jednodniowa. Gdzieś nad wodą się znajdziecie. I tutaj jest taka wiadomość dla Was, że ten los naprawdę daje Wam jakąś szansę na rozwój, bo tutaj również wychodzi piękny spacer, takim późnym popołudniem dla mnie. Odejdziecie od jakichś problemów. I to bardzo szybko. Znajdziecie jakieś wyjście z waszego trudnego położenia, ale poprzez co, moi drodzy? Poprzez sytuację jakąś, osobę z zewnątrz. Cały czas to mi się przedstawia. Także będziecie się rozwijać, moi drodzy, zawodowo, artystycznie być może w najbliższym czasie. Też tutaj jest taka jakaś chwila, moi drodzy, na nagrodę życiową w tej wiadomości. Być może będzie coś takiego, że ktoś przyjdzie do Was z zewnątrz i będzie Wam bardzo dziękował za jakąś rzecz. Być może otrzymacie niespodziewanie piękny prezent, jakiś dar, który, no dar, nies-, jakiś prezent, niespodzianka, tego się całkowicie nie spodziewacie. Ktoś Wam da jakąś taką, takie wynagrodzenie, no nie wiem, jakąś rzecz materialną, ale też może być coś takiego, że ktoś Was obdaruje używaną rzeczą, którą mm, sprezentuje Wam, a dla tej osoby ta rzecz ma wartość sentymentalną. Także też tutaj, moi drodzy, to będziecie musieli docenić. Szczęśliwy los, naprawdę dla tej osoby los się odmienia. Wychodzicie z trudnych położeń. Dużo osób być może będzie koło Was w najbliższym czasie, które naprawdę dobrze Wam będą życzyły. Tu jest naprawdę niesamowity przekaz. Także, moi drodzy, ta osoba, która otworzyła ten filmik, naprawdę poczuje taką jakąś sytuację z przeznaczenia, która idzie do Was, dobry los, dobre jakieś wibracje od innych ludzi z zewnątrz. Ale też, moi drodzy, spełni się jakieś marzenie. Spełni się wasze marzenie co do pracy. Możecie otrzymać, jeśli szukacie pracy, to ta praca też może przyjść do was z zewnątrz.
Niespodziewanie. I da wam tyle radości, że nawet nie macie o tym pojęcia. Także nie tylko, moi drodzy, jest tutaj niespodzianka życiowa, ale niespodzianka w postaci, moi kochani, pracy, wynagrodzenia jakiegoś. Każdy indywidualnie odbiera tą wiadomość, prawda? Ale ja chciałabym właśnie podać jak najwięcej takich przykładów, to co przychodzi mi do głowy. Wyjdziecie, uwierzcie mi, z jakiegoś trudnego, ogromnie trudnego położenia. I wy, nie wiem, może niektóre osoby wyzdrowieją. Może były jakieś pomyłki w waszych badaniach lekarskich. Może wyzdrowiejecie. Albo będziecie mieć lepsze samopoczucie. Także tutaj naprawdę ta gwiazda daje wam dużą ochronę, kochani, z góry, dużą opatrzność i wiele radości na ten czas. Ale to wszystko przychodzi z zewnątrz do was. Od wszechświata idzie. Także nie zamykajcie się, bo teraz się otworzycie na ludzi w ogóle. Teraz się tak otworzycie na ludzi jak nigdy dotąd. I to samo zobaczycie. Nie przestaniecie blokować się na e, osoby, sytuacje, z jakiejś zjawiska. Będziecie bardziej komunikatywni, bardziej będziecie chcieli z kimś porozmawiać, pocieszyć się, pośmiać się. Także moi drodzy, dobra wiadomość. Wiedziałam, że los się odmienia dla tych osób. Gratuluję, które otworzyły ten filmik. Naprawdę jest dla Was piękny przekaz. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło i wierzcie w moje słowa, bo to jest dla Was zadanie na dzisiaj, aby uwierzyć w tą szczęśliwą gwiazdę, która jest koło Was. Dobrze, dziękuję za uwagę, pozdrawiam kochani. Myślę, że ten filmik podniesie na duchu wiele osób i wreszcie uwierzycie w siebie i w ludzi, i w magię, i w dobry los. No dobrze, kochani, pozdrawiam, całuję wszystkich i trzymam za Was mocno kciuki. Do usłyszenia.